Witajcie. Dzień dobry. Ja się nazywam Paweł Orkisz. Obok mnie Piotrek Bzowski, znakomity krakowski multiinstrumentalista. Doskonale gwiżdże. No i przesympatyczny człowiek. Chcemy zagrać dzisiaj cztery piosenki, żeby podkreślić swoją więź, moją więź z Bazuną. To jest taki festiwal dla ludzi niebanalnych, dla piosenek niebanalnych, dla piosenek, które potrzebują tekstu i które nie obejdą się bez, bez pięknych metafor, bez mgiełki poezji. Szanuję ja również swoje bardzo ciepłe wspomnienia z Bazuny. W osiemdziesiątym czwartym roku zostaliśmy rajdową grupą roku i napisałem Pociąg i wtedy zaśpiewałem z towarzyszeniem takiego całego, całej publiczności w Szymbarku. Publiczność wprawdzie a też śpiewała tak, jedziemy, jedziemy, daleko, daleko, a przede wszystkim robiła pociąg przez całą, przez całe obozowisko, czy przez cały plac przed zamkiem w Szymbarku. Piękne wspomnienia, których mi nikt nigdy nie zabierze. Dzisiaj zaczniemy od piosenki, która przypomina mi klimaty bieszczadzkie. Napisałem ją na prośbę Wojtka Gosztyły, czyli Kija. Taki pseudonim ma Kiju. Nawet nie Kij, tylko Kiju <laughs> z Woli Michowej. E, osławiony Tokaj. Wola Michowa leży nad Osławą. Jak kiedyś w swoich wędrówkach tam zabłądzicie, to wspomnijcie tę piosenkę. Osławiony Tokaj. Jak będziecie pili Tokaj, to też. Tu przed wojną ponoć stało sto sześćdziesiąt domów prawie, kościół, cerkiew, synagoga. Przeglądały się po sławie, teraz ludzi tu niewielu. Dobre czasy przeminęły, śmiech dzieciaków i brzęk monet razem z Wisłą popłynęły. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, tu Osława płynie, tu był Łemków maj. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, teraz chata kija uczy kijów raj.
Tędy ponoć na południe karawany podążały, nad Osławą dobrą rzeką znakomity popas miały. Teraz domów tu niewiele, kilka chaten i nic więcej. W chacie kiju Tokaj leje, żeby ludziom ogrzać serce. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, tu Osława płynie, tu był Łemków maj. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, teraz chata kija, włóczy kijów raj. Było kiedyś takie lato, że w wędrówce po Bieszczadach zagraliśmy tam w kościółku na gitarze i organach. Oddaliśmy co matczynę pani Bieszczadzkiej krainy, potem kiju co cesarskie nam polewał przednim winem. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, tu Osława płynie, tu był Łemków maj. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, teraz chata kija, włóczy kijów raj. A że upał był potworny, w środek nurtu wniosłem ławę, żeby można się położyć. Raz na ławie, raz w Osławie, a Osława się dziwiła, jak mieszamy z wolą wino i dźwięk trąbki Jarka niosła ku dolinom, ku dolinom. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, teraz chata kija, włóczy kijów raj. Osławiony Tokaj, osławiony kraj, tu Osława płynie, to był Łemków maj.
No troszkę żeśmy co nieco przymieszali. Teraz, moi drodzy, piosenka z moich dawnych czasów, ale tak uśmiechnąłem się do własnych myśli, bo nasze, ona nosi tytuł Bardzo dziwny spacer i nasze spacery w okresie tej pandemii, epidemii koronawirusa też są takie trochę dziwne, niby razem, a jednak osobno. I, i trochę to tak wtedy było z konieczności, bo ja miałem myśli jesienne, a dziewczyna była wiosenna, mówiąc krótko. Mam nadzieję, że się wam ta piosenka spodoba. Nie ma jej jeszcze na żadnej płycie i też będzie na mojej najnowszej. Pa, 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 pa. To był bardzo dziwny spacer. Miałem wrzosów pełne włosy, pod nogami chrupał wrzesień, księżyc śmiał się w niebo głosy. Otoczyliśmy dolinę marzeniami, mirażami, nawet gór srebrzystych dotyk spacerował wtedy z nami. To był bardzo dziwny spacer, szczęście było niedaleczko, księżyc śmiał się i przecierał oczy brudną chmur chusteczką. Był dziwny spacer i dziwna jesień, październikowi z głowy dymiło i choć dziewczyna była wiosenna, listopadowo nam wtedy było. Zamiast jej ręki uśmiech przygarnąć, zbierałem kory chropawość całą i było coraz trudniej nam wrócić, a ścieżek w lato nie przybywało. To był bardzo dziwny spacer. Miałem wrzosów pełne włosy, pod nogami chrupał wrzesień, księżyc śmiał się w niebo głosy. Zadziwiliśmy dolinę zagapieniem, niespełnieniem, drzewa twarz ukryły w dłoniach, oszukane liści drżeniem. To był bardzo dziwny spacer. Szczęście było niedaleczko, księżyc śmiał się i przecierał oczy brudną chmur chusteczką. Być może kiedyś znowu zabłądzę do tego lasu z tamtą dziewczyną i nawet jeśli będzie to jesień, znowu się świeżą wiosną upiję. A może wtedy właśnie wysoko na tym księżycu siedząc okrakiem będę spoglądać, jak idą inni naszym nieśmiałym jesiennym szlakiem.
To był bardzo dziwny spacer. Szczęście było niedaleczko. Księżyc śmiał się i przecierał oczy brudną chmur chusteczką. Otoczyliśmy dolinę marzeniami, mirażami. Nawet król srebrzysty dotyk spacerował wtedy z nami. To był bardzo dziwny spacer. Miałem włosów pełne włosy, pod nogami chlupał księżyc, się księżyc śmiał się w niebo głosy. Byliby dam tam da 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 daj, byliby tam dam da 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 da, tip tap tibi taba, tibi tap tap da da da. Była taka dziwna jesień, co miesiąca i nie trwała. Potem zaraz przyszła zima, w śmiechu kwiatach, w śniegu cała. To był bardzo dziwny spacer. To był bardzo dziwny spacer. Taki jakiś dziwny, taki bardzo dziwny, bardzo dziwny spacer. Beskid niski zaprosił mnie Roman, a niedługo mnie musiał namawiać. Wpadłem w łąki, miękki kobierzec. Obok moja kobieta jak łania. Patrzę na jej ciało tak gładkie, jak aksamit i plusz pod językiem. Ślinka cieknie mi, a jej biust wraz z trawami się lekko kołysze, a po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzony. A na łące ja ze swoją dziewczyną, narzeczony, a ja narzeczony, a po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzony. A na łące ja ze swoją dziewczyną, narzeczony, a ja narzeczony.
Jakieś bąki się o nas zwiedziały, krążą, brzęczą, bzykają i buczą, a mnie we łbie wszystko się miesza. Skradam do niej się jak mały żuczek, ona szepcze mi słowa żalone i nadzieją pachną jej włosy. Skóra gładka cichutko zaprasza, żar miłości i szczęścia dotyk, a po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzonym, a na łące ja ze swoją dziewczyną narzeczony, a ja narzeczony, a po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzonym, a na łące ja ze swoją dziewczyną narzeczony, a ja narzeczony. Niewygodnie jej trochę się wierci, uczulenie jakieś psia mać. Kończmy szybko, zdaje się szeptać, a ja chciałbym wiecznie tak trwać. A po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzonym, a na łące ja ze swoją dziewczyną narzeczony, a ja narzeczony, a po niebie obłoki sobie płyną, jak statki po morzu wzburzonym, a na łące ja ze swoją dziewczyną narzeczony, a ja narzeczony.
Nie wiem, czy kiedyś Państwo robiliście to na łące, ale tak to właśnie nie zawsze równo wychodzi. E, e, inny pociąg. Bywa tak, że właśnie już jakiś pociąg jeden odjeździe, odjedzie, albo dziewczyna odejdzie, albo łąka się zmieni i, i wtedy warto przypomnieć sobie ten utwór. Another Train. Napisał go Pete Morton, młody chłopak z Liverpoolu, mieszkający obecnie w Londynie. Moje tłumaczenie, Inny pociąg. Trochę uśmiecham się do Was, bo właśnie na Bazunie w osiemdziesiątym czwartym roku zaśpiewałem Pociąg, a dzisiaj się pożegnam z Wami piosenką Inny P.
Dwa P jest teraz.
No właśnie, a w ogóle to nie wiem, czy Piotrek...
Piotra i Pawła <laughs> niedługo.
No ale wiesz, że wkrótce będziemy mieli imieniny?
No to prawda.
Także jak znajdziecie w sieci nasz adres, jakieś należność proszę uregulować przelewem, jeżeli ktoś z was...
To jest dobrze powiedziane. Przelewem.
Albo razem przelejemy, jak się spotkamy.
No dokładnie.
<laughs> E... Początek jest dziś, zawsze będzie tak. Nie mów, przegrałem swoje życie, straciłem tyle szans, to nic nie znaczy. Nie smuć się, nie słuchaj tych, co chcą ci wmówić, że wszystko straciło sens. Inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest inny, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój. Wiem, niełatwe to przezwyciężyć ból, kiedy przeraża wszystko cię i boli każdy ruch, budujesz światy nierealne, złe. Pamiętaj jednak, wyobraźnia pokonuje cię, inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój. Inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój. Myślałeś, mam dość, lecz nigdy nie jest tak. Choć jesteś sam, to przecież oddychasz, ciągle trwasz, początek jest dziś. Nie oglądaj się, bo żal i wstyd za przeszłość wyczerpią tylko cię. Inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój. There's another train, there always is. Maybe the next one is yours. Get up and climb aboard this another train. Ciemność otacza zawsze cię i myśli. Ciemność,
No nie wycinamy tego, spokojnie, patrzcie. Teraz sobie przypomnij.
ciemność
Ciemność, widzę ciemność. Nie idź w stronę światła, śpiewaj dalej.
i myśli i zgiełk. Ma, przeraża często cię. Dobra, śpiewamy. Ciemność przeraża często cię i myśli zgiełk. Szaleństwo wpełza nam do głów. Rozerwać serce chce, widziałeś nieraz, jak ziemia wchłania tych sfrustrowanych, zgnębionych, którym zabrakło sił. Inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój. Inny pociąg już nadjeżdża, spójrz. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść, bo może ten jest twój.
Może ten, może ten jest twój. Zawsze jest jakiś, więc wstań i spróbuj wsiąść. Bo może ten jest twój.
Bileciki do kontroli.
To powtórzymy ostatnio?
Ja bym był za tym, żeby tak zostawić.
Dobrze. Jak?
Myślę, że ja bardzo proszę linkować, czy to był fajny pomysł, że tak żeśmy sobie pożartowali.
Ale nie, nie nagrywamy jeszcze raz.
Nie. Ja się żegnam.
Czółko, tak? Wszystkiego najlepszego. Dużo pięknych piosenek, dużo ładnej poezji, dużo nadziei i pamiętania o tym. Pamiętajcie o tym, że zawsze jest inny pociąg, inny zespół, inny bard, inna piosenka, inne miejsce, inny szlak, inny statek, inny jacht. Wszystkiego dobrego, najlepszego.
Dziękuję.
Cześć.